Wodzu wita w kolejnym epickim świątecznym, słuchajcie, i dzisiaj mamy super gierkę. I to nie ironicznie. Cassette Beasts, słuchajcie. Takie Pokemony, ja doskonale znam tą grę, leży na mojej kupce wstydu. Ma rewelacyjne oceny, ludzie się nią zachwycają, więc jak ktoś narzeka w tym roku na Epika, to zapraszam do mnie, ja mu to wszystko wyjaśnię. Słuchajcie, zapraszam również na shorta, piszcie, co myślicie o tym rozdawnictwie w tym roku. Dla mnie na razie jest bardzo dobrze, może dwie gry były niezłe, nie trafiające zupełnie w moje gusta. Słuchajcie, jedyny minus tej gry, jaki może być, to, uwaga, brak języka polskiego. Bo tu będzie raczej dużo fabuły. Ale ja jestem bardzo zadowolony, że mogę wam pokazać tą grę i tu z tymi Pokemonami nie przesadziłem. Zaraz zobaczycie. Your name. Wodzu. My name is Wodzu. She, her, they, them, he, him. Jestem he, himem. A zmieniło się? To postać... Ej, no zmień fryzurę! Dobra. No na pewno nie pink. Jakiś taki ciemny. Albo czerwony. Ja lubię czarny i czerwony, są moje ulubione kolory. Nie, wiecie co? Chcę tylko zmienić tą włosy. Nie chcę mieć takich włosów. I chyba mogę. Nie, czekajcie. Takie chcę mieć... No dobra, dobra i gramy. I gramy. Chcę wam pokazać. Dużo wam nie będę pokazywał. Epic w tym roku super na święta. To ciekawe, co będzie za hicior na Sylwestra. No. Pikseloza. Normalnie jak pierwsze Pokemony. Shiftem daszuję. I zaraz będziemy podnosić stworki, bo są stworki, te przysłowiowe kasety bisty. O, gra się zaczyna, tak? Nie prowadzi za rączkę. Fu. Fu. Jest jakaś mapa czy coś? Na razie nic mi nie działa. Tab, escape nic nie działa. Czekajcie. O, już idę po stworka pierwszego. Kasetową bestię. To se wziąłem kasetową bestię. Mam 100 drewna. U, a tu mogłem? Czekajcie, się zmęczyłem. Czyli muszę iść w lewo. Dobra, to idziemy w lewo. Drewno nie wiem do czego. Fu, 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 fu. Ty możesz... A weź otwórz tą bramę, masz klucz?
Aha, czy muszę znaleźć klucz? Dobra, wszystko jasne. Rozumiem. Cześć, koleżanko. O.
Hey.
No, ale ładna kreska. Uuu. Pixel też jest ładny. A kreska jest jeszcze ładniejsza. Dawaj, wypuszczaj kasetową bestię. Muzyka podobno jest świetna w tej grze. W sumie tytuł zobowiązuje. Spoki, spoki. Spoki. Dobra, bio, bottles, mogę tutaj dużo rzeczy. Dobra. No, taki spooky to ja rozumiem. Jaki jestem kozak tutaj.
Right.
I co, tuczemy się jak w ten? Fight. Smack. Pass. Fight. Speed. Dobra, to jest 119, już typa nie ma. No dobra. Czekajcie, dostałem tutaj melee atak, ja jestem jakiś... Ciekawe, czy będą mogły się upgrade'ować.
I'm Kaylee.
Cześć, Kylie. Cześć, Kylie. Jesteś Kylie, cieszę się. Pixel jest ładny, ale nie rewelacyjny. Widziałem ładniejsze piksele. Ale ta kreska, jak była ta miniaturka i tak dalej, to super. O, tam u góry jest drewno.
Wonderful.
No, ładna ta kreska, jak z dobrej animacji.
On Earth?
Pani lekarz ma dziwne brwi.
Sorry. I'm afraid not.
Dobra, like on like the cassette players. No, dobra.
Uh.
Czy widzicie dużo tekstu? Brak znajomości języka angielskiego może być pewną przeszkodą do poznania całej fabuły. Dobra, muszę iść z nią rozmawiać. Mam jakiegoś... O. No. O, jest mój koleś. Jest nas, we dwóch jesteśmy. Inwentor, a mam drewno przecież. No. Klucza nie mam. Bestiary. Traffic Crab. O, z nim walczyłem. Banship. Ja. Banship. O, ale fajne są te. Dobra, otwieraj tutaj. Dobra, wiedziałem. Ja już własny dom dostałem. A gdzie jest ta miejscowość? To ja się przeprowadzę.
With you, wherever we are now.
Że chatę dostaję od razu. Dobra, wiem, gdzie mam iść. No i poznajemy fabułkę. Wszystkie inne rzeczy. Cześć. Ty się tu głównie głupio... O, jaki fajny. Cześć. Ja się nie dziwię, że gracze to... Że dobrze ją oceniają.
Hey. Well.
Dobra. Dziękuję. Dziękuję. Proszę, jaka fizyka otwierania drzwi. No, małe rzeczy, a cieszą. A co tam na dół jest? A te stworki to one będą tak jak... Ej, utopiłem się? Ej, czekajcie. A tak, utopiłem się i od razu się wstaje. Dobra, czyli tu zobaczcie, czyli dostanę pewnie jakiegoś skilla pozwalającego mi pływać. No nie no, ta gra no jest, no, naprawdę jest dobra. A i tam jest... Dobra, chodź tu, walcz ze mną. Ja jestem szefem Pokemonów. Czy tam kasetowych bestii. O, są u góry. O, widzę, jak stworki chodzą. Cześć. No ale fajny. Ciekawe, jak się nazywa. Sprinkle. Fight. Dobra, wiem, że mam wszystko. Ja się znam na tych grach. Melee atak. Za 30. Proszę bardzo, smak. Na razie nie muszę się chyba przejmować. Czemu mnie kopnąłeś? O ty.
Right.
Masz tu z dzioba. I 23. Ej, przeżył to. Switch item. Nie. Flee. Power. Weź mu przypiernicz z tego. Aha. Dodge. Nie. Tak dostał z dyszki. Level 6 od razu? Aha. Mogę. To jest to, co wziąłem, tak? Tak, to jest to, co wziąłem.
Yeah.
Dobra, tam, bo tam idą, są kolejne stworki. No, wejdź tu. A tu widzicie, zobaczcie, od razu wiedziałem.
Hey.
Dobra.
Dobra, wiem, wszystko wiem. Idę walczyć dalej, tu chodźcie. Chodźcie, stworki. Ej, mogę skakać, w Pokemonach nie można było skakać. Cześć, stworek. Dobra, się zmaterializowały, ale ja się nie uleczyłem sam. Uuu, to tak jak w Foxach. Tutaj, weź, aha, nie mogę, bo tak, bo nie mogę na razie. Sonic Boom na razie też nie możesz. Skupiamy się na jednym. W tych grach trzeba się skupiać na jednym. Ci na drugim poziomie tylko. Ja, można spróbować. Spróbować można. Dobra, to ty temu tutaj w czachę, a teraz ty to Sonic Boom. I... O ty żmijo jedna! Ta żmija wygląda jak Power Ranger. Aha! Miss... I tu jest krytyk jeszcze wszedł. Akurat down, już nie ma typie. 53, nie macie typie. Tu siódmy poziom. Ja te rzeczy po prostu dostaję. O, kraby. Trafi kraby. Poziom siódmy. Teraz, co? O, to bym chciał Sharpena. I to sprawdzimy. Mela atak mi... Dobra, jest. Wezwałem tu przez mikrofon wsparcie powietrzne. No i tutaj, proszę bardzo, teraz wam tak przyfasolę, że... Trafi krab w ogóle, nie? Taka fajna nazwa. O! A mój sojusznik sam zaatakował. No i Trafi krab jeden poszedł już. I masz plujwę. Dobra, sojusznika mi atakujesz. O ty! Dobra, już kończymy z typem. Tam jakieś serduszka były. Nie, są obok na tych kasetach.
Hey.
Dobra. Okej, czy dobra, przy ogniskach odpoczywamy. Czy mamy od razu soulsy? Bo to chyba mechanika soulsów, nie? Tylko. Jest. Rest, party, tape storage, co? Rest. O, ja 100 woda dostałem. I chyba cały czas dostaję. I chyba żyćko się teraz zregenerowało. Nie, ja już nie chciałem. Chociaż poczekajcie, bo w nocy bym chodził, nie? A, czy jest pora dnia i nocy? Uuu. Dobra, party. A party tam, to przecież party to moja drużyna przecież, nie? Dobra, exit.
Dobra, stworki się odrodziły? Nie, tu wiem, że mogę skakać. A tu mogę iść? A tam były kraby. Co zrobiliście z krabami? Chodź tu, trafi krabie. Tak, życia mam full. Fight. Smak. Patrz, na poziomie pierwszym to tutaj będzie jadka krwawa. Karniwiper, już go nie ma, Karniwipira. Dobra, tu trzeba szybko się klikać, bo tu leci tak. O, przeżyje jedna menda. No, bo przez pachołek on jest odporny przez pachołek, bo ten pachołek to jest pachołek z karbonu. Dobra. Nie wiem, dostaję plastiki. Jeszcze 5 kaset mogę mieć. Ej, nie było go tu. Ej, czy się mogą pojawiać metki? Dobra, smak tu, a ty weź mi Aleja przywołaj. Chociaż mogłem ich. O, i failed poszedł. Dobra, ty tego, a ty tego zabijesz. Ale mnie huknął. Ja zaraz zginę. Co będzie jak zginę? Jak zginie mój stworek, weź mi tutaj. Przyfasol mu porządnie. Ty już wystarczy, jak to zrobisz. Jeszcze accuracy down. A i musiałbym znowu pójść spankać. O, zobaczcie, jak dostaję. Dostaję te rzeczy. No, tam kraby łazi. Widzę, ale chodźmy fabularnie, to pchnijmy. Minimapa w dolnym prawym rogu. Czekajcie, jak wejdę tu, to się odblokowuje się pięknie. Tu jest, czekajcie, jakiś typek tu stoi. Jak wyglądasz na zbliżeniu? Jakieś rewindy dostałem. O, czekajcie, tu coś... O, patrzcie, tu się coś dzieje. Uuu! Ej! Ej, jak ty to zrobiłaś, że ty poleciałaś? Czy tam nie pójdę? Bo mnie zdmuchnie. Czekajcie, jeszcze jakiś nowy przeciwnik. I kończymy. Chodź tu, tygrysio czmo. Ale fajny. Pomp, bomb, pomp, bomb. No nie, no jesteś super. Ale ja bym potrzebował.
A jaki mam teraz quest w ogóle? No nie, weź zaśpiewaj lepiej. Zaraz zginę. O, chciałem zobaczyć, co się będzie, jak zginę. A mogę się uleczyć? Dodge. Dobra, i zginąłem. I ciekawe, co teraz.
Sorry.
Sorry, dobra, ta jest teraz półprzytomna. No, ja chyba nie wytrzymam dwóch. Smak. A mogę revive robić na przykład ją? Zaraz spróbujemy. Dobra. Czekajcie, item. Rewind. Use on. Nie mogę. Recycle. Czekajcie, co ja zrobiłem? Nie wiem. Mogę uciec. Ale co to znaczy rekord? Nie wiem. Może weź nagrać chyba, złapać potworka. Tak zakładam. Weź go zabij. Może zobaczymy, co się stanie, jak przegrywamy. Dobra. Tak? Zobaczymy, czy chyba wygram, co? A, czyli on wali mnie z takiego ataku, który powoduje, że ja nie mogę atakować. Ej, dobry atak. Jeszcze życia mi nie zabiera. Znaczy życie mi zabiera jeszcze dodatkowo. Dobra, fight, smak. Dobra, może się uda. Dobra, udało się, to nie zobaczymy. Ale ciekawe, dobra, co, czekajcie, słuchajcie, ta teraz tak. Jakiś dostałem bite, nowy cios. Dobra, ta ma 0 życia. A nie, to jest takie życie i dodatkowo życie. Czekajcie, wajcha jest. Cześć, ptaszor. Przyłącz się do nas, ptaszor. Bazi. O! No i widzicie.
Well. Sorry.
Aha, ta nie może. No dobra, mogę zarekordować, tak, bo mam zwykłe taśmy. Use on.
Recording i co? Aha. Nagrałem typa. Czy to jest takie łapanie Pokemonów? Dobra, Dominoch. Złapany. Tu są jego statsy. Mogę dodać faworytę, że jest. Mogę cofnąć teraz. Czy typa nagrałem i co? Teraz muszę z nim walczyć? Switch. Za... Czekajcie, transform... Nie, czekajcie. Ciebie. Check. Nie chcę check. Check tape. Dobra. Transform? Aha.
Right.
Dobra. Level 9 aż. O ty, jakie masz ataki. Jeszcze speed mogę sobie podkręcić. O, on będzie mega szybki. No, mam troszkę wyższy poziom niż ty. Ale chciałbym dostać jakiś... Oj, to będzie trudna walka. Nie potrzebuję powiększać sobie tego. Jakieś są dwa paski zdrowia, ciekawe o co chodzi. No dobra, wygramy to, ale no nie poszło łatwo. Domino. O właśnie, Zefir. Widzieliśmy Zefyra. Okej.
Sorry.
Okej. Czy jak mam wybranego typa... Nie chcę walczyć. Jak mam wybranego typa, to mogę zrobić takie rzeczy fajne. Dobra, kończymy ten epicki, słuchajcie. No jest dobrze. Okej. Dobra, odblokowujemy, widzę rzeczy. Dobra, kończymy ten epicki, słuchajcie. No to jest dobra gra, no to jest naprawdę dobra gra. No jak angielski nie jest problemem, słuchajcie. To i mamy te rzeczy. Dobra, ona mi pokazuje, którędy iść. Dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się w kolejnym epickim. Zapraszam również na shorta i na wszystko inne ciekawe, co się dzieje na kanale. Zaraz widzimy się w nowym roku z epickimi, z innymi rzeczami. Dzięki wielkie. Nara.